Witajcie kochani, niech Chrystus będzie uwielbiony w naszych sercach. Rozpoczynamy kolejny dzień z naszym Panem w Jego Słowie. Jezu Chryste, proszę, mów do nas, objawiaj nam prawdę przez swego Świętego Ducha na chwałę naszego Ojca. Amen. Rozdział 3. Czytajcie razem ze mną, weźcie swoje Biblię albo w opisie pod spodem macie cały rozdział albo jego część, zależnie od tego, ile uda mi się wkleić. W 15 roku panowania cesarza Tyberiusza, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, jego brat Filip tetrarchą Iturei i ziemi Trachonu, a Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza doszło słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Zaczyna się akcja. Na co pragnę zwrócić uwagę? Na to, że Łukasz robi wszystko, żeby nam umiejscowić w czasie te wydarzenia. Słowo Boże jest prawdą i ono jest prawdą objawioną, prawdą historyczną i prawdą daną nam przez Boga. Prawda jest tylko jedna. I Łukasz pięknie o tej prawdzie mówi, mówiąc, kto był tetrarchą, zarządów jakich władców to się dzieje, kto był kapłanem, aby nikt nie miał wątpliwości, że ten Chrystus jest Mesjaszem. Kiedy to się działo, za jakich czasów. On to pisze do nas i dla nas, aby ludzie na przestrzeni pokoleń po nim byli pewni tego, kto jest słowem prawdy. Byli pewni tego, kto jest Mesjaszem, kto jest Zbawcą, kto jest Zbawicielem. Że to nie jest bajka napisana, żeby lulać dzieci do snu, tylko to jest prawda objawiona. Bóg objawiony został w ciele, usprawiedliwiony w duchu. Cudowne, prawdziwe, pełne życia, życiodajne Słowo Boga naszego. I jest nasz przyjaciel Jan. Bardzo bliski jest mi Jan. I obchodził za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza doszło Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. I obchodził całą okolicę nad Jordanem, głosząc chrzest pokuty na przebaczenie grzechów. Czym jest pokuta? Pokuta jest nawróceniem, metanoją. Słowo metanoja po grecku oznacza zmianę myślenia, odwrócenie się od zła, przylgnięcie do Boga, odwrócenie swojego serca od świata, od marności, od grzechu i zwrócenie go w stronę Pana Jezusa, w stronę Ojca, w stronę Boga żywego, wszechmogącego i poddanie swojego serca Jemu. I chrzest Janowy jest chrztem pokuty, chrztem, który przygotowywał ludzi na poznanie Chrystusa. Przygotowywał ich serca, pokutujące serca, otwarte serca na Boży głos, na przyjęcie Słowa Bożego, które objawione zostało w ciele w Chrystusie Jezusie. Chrzest, baptizmo, oznacza zanurzenie, to było to zanurzenie w pokucie, zanurzenie w otwarciu serca, zanurzenie w obrzezaniu serca, zanurzenie w poszukiwaniu prawdy, bo prawda została objawiona. Jan idzie jako ten, który miał przygotować Bogu lud doskonały. Jam głos wołającego na pustyni: prostujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. I doszło, Jego słowo doszło na pustyni do Jana. Słowo Boże do niego doszło. Słowo Boże doszło do Jana na pustyni. Pan go przygotowywał. Pan powiedział do niego w cichości serca. Pan go przeznaczył na to. To nie jest jakaś akcja szaleńca, który sobie wymyślił, że będzie teraz chodził w skórach i gadał. On wykonuje słowo Boga. Został do tego powołany, namaszczony i przeznaczony jako prorok. I obchodził całą okolicę nad Jordanem, głosząc chrzest pokuty na przebaczenie grzechów. Więc co my widzimy? Że warunkiem przebaczenia grzechów jest pokuta. Nikt, kto nie ma pokutującego serca, nie przyjmie Ewangelii. A jeżeli mu się wydaje, że ją przyjął bez pokuty, czyli bez transformacji, bez zmiany, bez wyrzeknięcia się siebie, bez zapomnienia o swoim starym życiu, bez odwrócenia się od tego, ten kłamie, ten nie przyjął prawdziwego Boga, nie ma przebaczenia grzechów. Dalej Jezus będzie mówił o konkrecie i my znamy te słowa.
Jeżeli nie przebaczycie swoim prześladowcom, i Ojciec Niebieski nie przebaczy wam. To jest tak głęboka transformacja, prowadząca do miłości do nieprzyjaciół, do tych, którzy nas krzywdzą, którzy nas nie chcą, którzy nas nie lubią, z którymi jest nam ciężko przebywać. To jest zaparcie się siebie i spojrzenie na cały świat, na rzeczywistość, na mnie samego, na ludzi, tak jak patrzy Bóg. To jest bardzo ważne. Pokuty dzisiaj się nie głosi. Dzisiaj głosi się tylko Hallelujah, praise the Lord. A bez pokuty nie ma przebaczenia. Ważne jest to, aby mówić całą Ewangelię. Od czego się zaczyna? Od chrztu pokuty. Co pierwsze, jakie pierwsze słowa Jezus mówił? Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawrócenie jest właśnie pokutą. Jak jest napisane w księdze słów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Pana, prostujcie Jego ścieżki. Każda dolina będzie wypełniona, a każda góra i pagórek będą obniżone. To, co krzywe, wyprostuje się, a wyboiste drogi będą gładkie. Przygotujcie drogę. Jam głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Pana, prostujcie Jego ścieżki. Każda dolina będzie wypełniona, każda góra i pagórek będą obniżone. To, co krzywe, wyprostuje się, a wyboiste drogi będą gładkie. Postawy ludzkich serc, wszystko. Czy ktoś jest wyniesiony, <laughs> zostanie uniżony. Jak ktoś jest na dnie, zostanie podniesiony. Wszystko zostanie przygotowane, aby Syn Człowieczy tą drogą przeszedł, a my za Nim. On jest jedynie drogą, prawdą i życiem. On nie ma względu na osobę. Nie ma znaczenia, czy ktoś jest tetrarchą, królem, prezydentem, czy ktoś pracuje na polu, czy ktoś ma rodzinę, czy nie ma. Bóg patrzy tylko na serce człowieka i mówi: pokutuj, nawróć się, spójrz na mnie, przyjmij Ewangelię, otwórz serce, poddaj się, zmień, wypełnij. Pozwól, abym ja cię wypełnił, pozwól, abym ja cię zmienił, zechciej. Otwórz swoje serce na mnie, a nie na brud, grzech i syf tego świata. Szukaj mnie, szukaj mnie, szukaj mnie, mówi Bóg. I ujrzy wszelkie ciało zbawienie Boże.
I ujrzy wszelkie ciało zbawienie Boże. Bądź gotowy. Nie pozwól, aby twoje serce było gnuśne. Poddaj się Panu, aby On je oczyszczał, aby On cię przemieniał, aby On cię zmieniał, aby On cię prowadził. Bo ten, kto nie wejdzie na drogę uświęcenia, nie ujrzy Pana. To jest droga. Pójdź za Nim tą drogą. Otwórz serce i poddaj się. Poddaj się, to znaczy złóż broń przed Nim i poddaj się Jemu, aby On to dzieło, które w tobie rozpoczął, sam go dokonał. I bądź Mu po prostu posłuszny. Przylgnij do Niego całym swoim sercem i zawołaj szczerze do Boga. A On odpowie. Bądź cierpliwy, to jest proces. Ojcze, dziękuję Ci za wszystko. Proszę Cię, abyś nas prowadził, abyś nas umacniał i utwierdzał, abyś nas zmieniał, abyś pokazywał nam to, co jest beznadziejne i co jest do zmiany, abyśmy nie byli w niczym zakorzenieni i zakotwiczeni w tym świecie, ale byli jedynie zakotwiczeni i zakorzenieni w Tobie, Jezu Chryste, bo Ty jesteś wszystkim, Twoje imię jest najwyższe i Ty jesteś warty każdej ceny. Panie Jezu, Ty jesteś najważniejszy i najwyższy, a wszystko uznajemy za gnój. Należymy do Ciebie, Panie, i Ty prowadź i wykorzystuj wszystko dla chwały swego imienia. Dawaj nam to, co chcesz i zabieraj nam to, czego nie chcesz nam dać. Wszystko jest Twoje. Ty jesteś Panem. Chroń naszych serc, chroń nasze serca przed złem, byś tylko Ty był w nich uwielbiony. Amen.